Cześć, przepraszam. Nagrywam sobie taki spocik reklamowy, żeby spróbować otworzyć jedną ręką matchbatę i jest dla was. Chcesz spróbować? Bierzesz sobie do ręki i jedną ręką chcę, żebyś po prostu jakoś otworzył.
Aha, w ten sposób.
No, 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 dokładnie. Chcesz to spróbować? Można też ziemi użyć, albo jak tam chcecie. No nie jest łatwo, ale ludzie sobie dawali radę. O, jest! <laughs> Dobra, super, piąta. Dla ciebie.
Dziękuję bardzo.
O, ty musisz też spróbować.
Teraz musisz inny sposób.
No, inny sposób, żeby było kreatywnie. O, dobra, <laughs> okej, może być, piąteczka. Siema panowie, to się odkręca normalnie w rękach, nie potrzeba.
Jedną ręką.
Tak, no, kojarzycie w ogóle firmę On Lemon?
Ja kojarzę.
Tak.
O, no to super. Można dwoma palcami, można jednym, jak wolicie.
Mogę przytrzymywać?
Tak, pewnie. Ważne, żeby drugiej ręki nie używać i będzie git.
Palec narył.
Nie, <laughs> to dwoma próbuj. Nie chcę, żebyś się uszkodził, stary. Ciężko będzie?
Ciężko.
Dobra, ale i tak jest dla was.
No, dobra.
Tak?
Nie, nic nie szkodzi, no. Dzięki wielkie, na razie.